Witam serdecznie na kanale Podziemna TV. Dziś chciałbym przedstawić Państwu kilka faktów dotyczących Unii Europejskiej. Faktów, o których dowiedziałem się stosunkowo niedawno, a uważam za człowieka, który choć trochę interesuje się polityką. Nie są to oczywiście żadne tajne fakty ani tajne informacje, ale są to fakty, o których się nie mówi, o których się raczej nie słyszy, o których główne media w ogóle się tym nie zajmują. Fakty dotyczące podstaw i przyszłości Unii Europejskiej, a ponieważ są to dla mnie bardzo, bardzo niepokojące fakty, to uważam, że jak najwięcej osób powinno o nich po prostu usłyszeć, być ich świadomym. I chciałbym zadać kilka pytań dotyczących przyszłości, podstaw i przyszłości Unii Europejskiej. Ale najpierw tych kilka prostych faktów. Proszę Państwa, czy wiedzą Państwo, jaki napis zdobi główne honorowe miejsce, czyli główne wejście do głównego unijnego budynku, żeby nie powiedzieć pałacu? Otóż nad głównym wejściem do najważniejszego unijnego budynku, jakim jest budynek Parlamentu Europejskiego, widnieje jedno nazwisko. Nazwisko Altiero Spinellego. Czy jest Państwu znane to nazwisko? Czy spotkaliście się Państwo z nim w kontekście oficjalnych, nie wiem, wystąpień czy programów wiadomości na temat Unii Europejskiej? Altiero Spinelli. To jest fakt pierwszy i myślę, że warto zainteresować się nazwiskiem, które jest na tak honorowym miejscu w Unii Europejskiej wyeksponowane. Drugi fakt, na który chcę zwrócić Państwu uwagę, to zeszłoroczne spotkanie Merkel-Renzi-Hollande, czyli spotkanie trzech unijnych przywódców, kanclerz Niemiec, prezydenta Francji i premiera Włoch, które odbyło się niedługo po referendum unijnym w Wielkiej Brytanii, po tym jak było wiadomo, że Brytyjczycy opowiedzieli się za Brexitem. Otóż to, co było nietypowe, to miejsce tego spotkania. Nieprzypadkowe, bo było to w 30. rocznicę śmierci właśnie wspomnianego wcześniej Altiero Spinellego. Spotkanie to odbyło się na małej wysepce Ventotene. I tu zacytuję Państwu tylko krótki fragment oficjalnego komunikatu dotyczącego tego spotkania. Symboliczne miejsce spotkania. Spotkanie zorganizowano na niewielkiej wyspie Ventotene. Miejsce wybrano nieprzypadkowo, to tam w faszystowskim więzieniu dziennikarz Altiero Spinelli został w 1941 roku współautorem Manifestu na rzecz Europy Wolnej i Zjednoczonej, który stał się jednym z dokumentów ideowych integracji europejskiej. Sam zaś Spinelli jest uważany za jednego z ojców Unii Europejskiej. Na wyspie jest jego grób, na którym przywódcy złożyli kwiaty w kolorach unijnych, żółtym i niebieskim. Zwracam Państwa uwagę też na charakterystyczne dla oficjalnych komunikatów słownictwo dotyczące Altiero Spinellego. Tam się pojawia wyrażenie faszystowski więzień i że był dziennikarzem. Proszę Państwa, znowu, cóż to za była interesująca postać Altiero Spinelli, że jego pamięć i cześć na jego osoby, jego śmierci jest tak żywa wśród obecnych, współczesnych unijnych przywódców, że spotkania organizują tak, żeby móc się spotkać na jego grobie, złożyć tam kwiaty. Nie ulega wątpliwości, że dla unijnych przywódców pan Altiero Spinelli jest postacią bardzo ważną, bardzo symboliczną i jego pamięć jest wciąż kultywowana, żywa. Pozostaje pytanie, dlaczego tak jest i co ten człowiek, jaki miał wpływ, co wniósł do integracji europejskiej tak naprawdę. I ponownie, skoro jest to postać tak ważna, to nasuwa się pytanie, dlaczego, nie wiem jak Państwo, ja o nim wcześniej nie słyszałem, w szkole ucząc o Unii Europejskiej o nim jakoś mnie nie uczono, jeśli dobrze pamiętam. Podejrzewam, że nie jestem jedyną osobą na świecie, dla której to nazwisko jeszcze do niedawna było zupełnie nieznane. No i pytanie, skoro jest tak ważne dla unijnych przywódców, to dlaczego się o nim tak mało mówi? I wreszcie fakt trzeci, o którym chcę dzisiaj wspomnieć, to jest Biała Księga Unii Europejskiej, którą 1 marca tego roku zaprezentował, objawił światu szef Komisji Europejskiej Jean-Claude Juncker. I tu znowu krótki cytacik z artykułu dotyczącego tego wydarzenia. Szef Komisji Europejskiej Jean-Claude Juncker zaprezentował europosłom Białą Księgę, czyli 5 różnych wizji zmian w Unii Europejskiej i ułożenia współpracy w gronie 27 państw bez Wielkiej Brytanii. Przewidują one zarówno rozluźnienie integracji Unii Europejskiej wielu prędkości, jak i federację. To wkład Komisji Europejskiej w przygotowania do 60. rocznicy podpisania traktatów rzymskich z 1957 roku. Z tej okazji do włoskiej stolicy na specjalny szczyt 25 marca zjadą się unijni liderzy. I dalej, to nie będzie tylko zwykła uroczystość rocznicowa, to będzie moment narodzin Unii Europejskiej 27 państw. To będzie nowy rozdział naszej historii. Potrzebne są nowe odpowiedzi na pytania, które od dawna sobie zadajemy. Quo vadis Europo 27 państw, mówił szef Komisji Europejskiej. Proszę Państwa, dlaczego zwracam uwagę na ten fakt ogłoszenia Białej Księgi Unii Europejskiej? Ponieważ chyba po raz pierwszy unijne elity w oficjalnym unijnym dokumencie przywołały inny dokument, który jest podstawą, ideową podstawą i fundamentem współczesnej Unii Europejskiej, a jest nim ideowy testament wspomnianego wcześniej Altiero Spinellego, czyli tak zwany Manifest z Ventotene. I tu zacytuję Państwu króciutki fragment początku samego wprowadzenia do Białej Księgi. Przez pokolenia Europa była zawsze przyszłością. Po raz pierwszy idea ta pojawiła się w manifestie Altiero Spinellego i Ernesto Rossiego, więźniów politycznych osadzonych przez reżim faszystowski na wyspie Ventotene podczas II wojny światowej. Manifest z Ventotene wzywał do stworzenia wolnej i zjednoczonej Europy, w której znikną dotychczasowe podziały, a byli sojusznicy i wrogowie będą ze sobą współpracować, aby nie dopuścić do powrotu dawnych absurdów Europy.
I dalej 60 lat temu członkowie założyciele Unii Europejskiej zainspirowani tą wizją pokojowej, wspólnej przyszłości rozpoczęli przełomowy proces ambitnej integracji europejskiej. Tak jak wspomniałem, wydaje mi się, że jest to po raz pierwszy, kiedy w oficjalnym unijnym dokumencie jest tak jasno, otwarcie wspomniana ideowa podstawa, korzenie Unii Europejskiej, jakim jest inny dokument, Manifest z Ventotene. Sam pan Altiero Spinelli, proszę Państwa, zmarł bodajże w 1986 roku i za życia zdążył być jeszcze zarówno europarlamentarzystą, jak i był również swojego czasu członkiem Komisji Europejskiej. Szanowni Państwo, polecam więc zainteresowanie się panem Altiero Spinellim i manifestem z Ventotene, dlatego że już wszystko wiemy, że jest to postać bardzo ważna, że stworzył ideowe podstawy i korzenie Unii Europejskiej, manifest z Ventotene. To już wszystko w oficjalnych dokumentach Unii Europejskiej można wyczytać, ale ciągle zabrakło tam jednego bardzo ważnego słowa, a mianowicie brakuje tam informacji, że pan Altiero Spinelli był zatwardziałym, zagorzałym komunistą. Komunistą do kwadratu, można by powiedzieć nawet, a manifest z Ventotene to jest komunistyczny manifest budowy socjalistycznego, plan budowy socjalistycznego eurokołchozu. Komunizm to jest ideologia, której politycznym owocem jest ustrój socjalistyczny. Komunizm, socjalizm to są pojęcia, są ściśle powiązane. Pan Altiero Spinelli był skrajnym komunistą, dlatego powiedziałem, że był komunistą do kwadratu, można by powiedzieć, bo za swoje skrajne komunistyczne poglądy został nawet z partii komunistycznej, do której wstąpił, został w pewnym momencie wydalony właśnie przez swoje odchyły w tym kierunku. Różnica między tradycyjnym komunistą a panem Spinelli, komunistą w rodzaju pana Spinellego, polegała na tym, że tradycyjni komuniści chcieli budować narodowy socjalizm w ramach swojego państwa, a komuniści pokroju pana Spinellego chcieli budować międzynarodowy, ponadnarodowy socjalizm i zniszczyć państwa dosłownie, zniszczyć suwerenne państwa w rozumieniu tradycyjnym, tradycyjne państwa narodowe, zniszczyć je w celu, na rzecz powstania jednego superpaństwa socjalistycznego Unii Europejskiej. To jest pierwsza różnica. Ponadto tradycyjni komuniści w rodzaju Marksa, Engelsa, Stalina i tak dalej, oni chcieli siłą narzucić, terrorem i siłą narzucić komunizm, czyli ustrój socjalistyczny. Natomiast komuniści międzynarodowi pokroju pana Spinellego wybrali drogę ewolucyjną, czyli podstępu, małymi krokami, krok po kroku wprowadzania jednego wielkiego socjalistycznego państwa w miejsce państw narodowych. Jeszcze raz polecam Państwu sprawdzenie tego na własną rękę, zainteresowanie się zarówno panem Altiero Spinellim, który do tej pory 30 lat po śmierci jest ideowym ojcem i przywódcą unijnych elit obecnych, i manifestem z Ventotene, który jest podstawowym dokumentem unijnym i źródłowym Dokumentem założycielskim, ideowym europejskiej integracji w wydaniu współczesnej, obecnej Unii Europejskiej. Ja, żeby nie być gołosłownym, zacytuję Państwu tylko kilka fragmentów dotyczących pana Spinellego. W polskiej wersji Wikipedii można przeczytać, że Altiero Spinelli to włoski polityk, zwolennik federalnej koncepcji zjednoczenia Europy. Tak na marginesie znowu brakuje tam jednego ważnego słowa. Wystarczy wejść sobie na wersję angielską tej strony Wikipedii, żeby przeczytać ten sam początek, że Altiero Spinelli was an Italian communist politician. Czyli że był owszem włoskim politykiem, tylko że komunistycznym i z jakichś powodów to jedno słowo wyparowało z polskiej wersji Wikipedii, ale dalej to się mniej więcej zgadza. Często nazywany ojcem Unii Europejskiej jako osoba, która wywarła ogromny wpływ na proces integracji europejskiej po II wojnie światowej. W latach 80. odgrywał jedną z decydujących ról w procesie integracji europejskiej poprzez ideę wzmocnienia traktatów zwaną Planem Spinellego. Na jego cześć jeden z głównych budynków Parlamentu Europejskiego w Brukseli nazwano jego imieniem. I życiorys Spinelli w młodym wieku został członkiem włoskiej partii komunistycznej. Jako radykalny dziennikarz w czasie rządów Nowej Narodowej Partii Faszystowskiej Benita Mussoliniego został aresztowany w 1927 roku. Po wybuchu II wojny światowej internowany na wyspie Ventotene, gdzie oddał się pogłębionym studiom i stał się zwolennikiem idei ponadnarodowej integracji, czyli ponadnarodowego komunizmu właśnie. Tamże zaczął krytykować poglądy komunistyczne, te tradycyjne, i stąd oskarżenie o podważanie bolszewizmu i wspieranie trockizmu spowodowało jego wydalenie z partii komunistycznej. Trockizm to właśnie komunizm międzynarodowy w przeciwieństwie do bolszewizmu, który jest komunizmem narodowym. W innym źródle możemy przeczytać: autorem koncepcji komunistycznej integracji europejskiej był włoski komunista Altiero Spinelli. Spinelli wstąpił do włoskiej partii komunistycznej jako nastolatek w 1927 roku. Po delegalizacji włoskiej opozycji został aresztowany i kolejnych 10 lat spędził w więzieniu. W wyniku prowadzonych w Rosji czystek opowiedział się przeciwko stalinizmowi i w 1937 roku został usunięty z partii pod zarzutem trockizmu, czyli leninowskiego komunizmu internacjonalistycznego. W 1940 roku Spinelli został internowany na wyspie Ventotene, gdzie wspólnie z Ernesto Rossim napisał tzw. Manifest z Ventotene, czyli sformułowany jeszcze w rewolucyjnym języku marksistowskim projekt zjednoczenia Europy antykapitalistycznej. Tyle cytatów na temat samego pana Altiero Spinelli. Proszę to samemu zweryfikować, samemu się tym zainteresować. A teraz kilka krótkich cytatów z manifestu komunistycznego z Ventotene, czyli z ideowego testamentu pana Spinellego, na który dzisiaj już oficjalnie, otwarcie powołuje się Komisja Europejska, Unia Europejska w swoich dokumentach. Jako że są to ideowe podstawy Unii Europejskiej, a tak naprawdę jest to bardzo, no nie powiem szczegółowy, ale dokładny, wieloletni plan właśnie współczesnej, komunistycznej integracji europejskiej. Oto te kilka krótkich cytatów. Są to oczywiście moim zdaniem najbardziej niepokojące fragmenty z manifestu z Ventotene. Aby odpowiedzieć na nasze potrzeby, Europejska rewolucja musi być socjalistyczna, to znaczy mieć za cel wyzwolenie klasy robotniczej i stworzenie dla niej bardziej humanitarnych warunków życia. Zwracam uwagę na ten początek. Spinelli pisze o naszych potrzebach. On pisze to w imieniu trockistowskich międzynarodowych komunistów. Drugi cytat. Prywatna własność ma być likwidowana, ograniczana, korygowana albo rozszerzana w zależności od sytuacji, nie zaś dogmatycznie dla zasady. To jest, jak rozumiem, podkreślenie jednej z tych różnic między komunizmem Spinellego, komunizmem unijnym współczesnym, a komunizmem bolszewickim. Że w bolszewizmie nie było w ogóle prywatnej własności, wszystko trzeba było zabrać, a w Unii Europejskiej to elity, komuniści pokroju Spinellego mają decydować o tym, jaka część własności prywatnej może pozostać w rękach prywatnych, a co nie. Tak? Oni mają decydować o tym, jak ograniczyć własność prywatną. I że oczywiście należy podawać jakieś, muszą być jakieś powody, preteksty do ograniczenia własności prywatnej, a nie tylko ograniczać ją dla zasady. Trzeci fragment. Kwestia, która musi być rozwiązana jako pierwsza, bo bez niej wszelki postęp w innych dziedzinach będzie jedynie pozorny, to zniesienie podziału Europy na suwerenne państwa narodowe. O tym celu unijni biurokraci, unijni politycy, unijne elity też mówią ostatnio coraz bardziej otwarcie. Chodzi o zniszczenie, likwidację suwerennych państw narodowych, państw w rozumieniu tradycyjnym. Ma być jedno superpaństwo europejskie, eurokołchoz, socjalistyczne, jedno potężne państwo europejskie. Taki jest cel współczesnych unijnych komunistów, zawarty już w 1941 roku w dokumencie komunistycznym manifestie z Ventotene. Czarno na białym likwidacja suwerennych państw narodowych w tradycyjnym rozumieniu na rzecz jednego superpaństwa europejskiego socjalistycznego. I cytat ostatni dotyczący doboru kadr, doboru ludzi na ważnych stanowiskach, do elit unijnych. Spośród stopniowo rosnącej grupy sympatyków do ruchu należy rekrutować tylko tych, którzy uznali i przyjęli europejską rewolucję za główny cel swojego życia. Spinelli pisze tam, przynajmniej w polskim tłumaczeniu, wymiennie europejska rewolucja, partia rewolucyjna albo ruch rewolucyjny. Szanowni Państwo, to jest klarowna bardzo zasada, jak dobierać, że unijne elity współcześnie dobierają się na zasadzie, to są elity złożone z fanatyków socjalistycznych, komunistycznych, unijnych fanatyków, ogarniętych ideą, to jest najważniejsza idea ich życia. Socjalistycznej, komunistycznej integracji, czyli tworzeniu jednego potężnego socjalistycznego superpaństwa. To nam, myślę, pozwala bardziej zrozumieć, na jakiej zasadzie właśnie dobierają się unijne elity na tych wszystkich unijnych wysokich stanowiskach. Podsumowując to wszystko, proszę Państwa, nie są to, tak jak powiedziałem, fakty ukryte w sensie tajne, zatajane przed nami, ale są to fakty, o których po prostu się nie mówi, o których ciężko jest gdziekolwiek usłyszeć, ale już nawet w oficjalnych dokumentach Jest to otwarcie przyznawane, że korzeniami, ideowymi podstawami Unii Europejskiej współczesnej jest komunistyczny manifest z Ventotene komunisty Altiero Spinelliego, trockisty Altiero Spinellego. I są to nie tylko ideowe podstawy, ale jak się okazuje, jest to wieloletni plan integracji, współczesnej integracji europejskiej, spisany już dawno temu, aby stworzyć jedno socjalistyczne superpaństwo, likwidujące tym samym tradycyjne państwa, tak jak znaliśmy do tej pory w Europie. I tak jak też powiedziałem, ja osobiście o tych faktach dowiedziałem się stosunkowo niedawno. I powiem Państwu szczerze, że czuję się oszukany, dosłownie. Znaczy, nie wiem jak Państwo, ale czy Państwo w momencie, kiedy Polska wstępowała do Unii Europejskiej w roku 2004, kiedy było referendum unijne, albo potem przez te pierwsze lata naszej obecności w Unii Europejskiej, czy Państwo byliście świadomi, że pod pretekstem, za pomocą przynęty, jaką była strefa Schengen, czyli strefa wolnego przepływu ludzi, towarów, kapitałów i tak dalej, że można było pracować, wyjeżdżać bez paszportu za granicę i tak dalej, że tym wabikiem, tą przynętą, pod tym pretekstem tak naprawdę wciąga się nas do budowy socjalistycznego eurokołchozu. Komunistycznego superpaństwa, którym zarządza elita, współczesna elita europejska, unijna, przepraszam za słowo europejska, unijna elita, czyli właśnie komuniści, współcześni komuniści, trockiści pokroju, których ideowym nadal przywódcą, mimo już 30 lat od jego śmierci, którego czczą żywo, jego pamięć, jest pan Altiero Spinelli. Domyślam się, że myśmy wszyscy, my Polacy, wszyscy w tamtych latach wstępując do Unii Europejskiej, niezależnie od tego, czy ktoś był za, czy przeciw, czy ktoś przewidywał to, czy nie wtedy, ale nam się wydawało, że się wyzwalamy od komunizmu, tak? Od starego jeszcze wschodniego bloku, pozostałości i tak dalej i idziemy w stronę Europy rozumianej jako Europa Zachodnia, jako Europa wolnorynkowa, jako Europa kapitalistyczna, normalna Europa. Tak nam się to wtedy przecież wydawało. A tymczasem okazuje się, że byliśmy wciągani tak naprawdę z deszczu pod rynnę, można powiedzieć, czyli z jednego ustroju narodowego socjalizmu, głoszonego przez komunistów typu Stalin, bolszewików, do międzynarodowego komunizmu, ponadnarodowego komunizmu, jakim się okazuje jest współcześnie Unia Europejska. Odpowiedzcie sobie Państwo na pytanie sami, jakie byłoby nasze postrzeganie Unii Europejskiej, co byśmy myśleli o Unii Europejskiej i dzisiaj, i wtedy już wstępując do Unii Europejskiej, gdybyśmy wszyscy wiedzieli, gdyby to było jawne i oczywiste dla nas, że nad głównym wejściem głównego budynku unijnego jest nazwisko jakiegoś znanego innego komunisty, typu, nie wiem, Stalin czy Lenin. Wtedy myślę, że czerwona lampka by nam się wszystkim dużo wcześniej zapaliła. Ale tam jest nazwisko Altiero Spinellego, nikomu nieznanego komunisty, który oczywiście różni się od Stalina i tak dalej, bo nie miał nigdy takiej władzy, nie doszedł do takiej pozycji, ani też nie był taki sławny, ani też nie preferował takich metod wprowadzania komunizmu jak Stalin, ale mimo wszystko był to również komunista, trockista, więc zwolennik międzynarodowego, ponadnarodowego socjalizmu, komunizmu i tak dalej. Wprowadzanego, podkreślę to oczywiście, metodami pokojowymi, a więc pomalutku, krok po kroczku, podstępnie, żeby nie płoszyć ludzi, mas, ale wprowadzania ideologii komunistycznej, ustroju socjalistycznego i likwidacji państw tradycyjnych, państw narodowych. Bardzo jestem ciekawy, jak zmieniłaby się postrzeganie i ocena Unii Europejskiej, nie tylko w Polsce, ale w ogóle w innych krajach Unii Europejskiej, jak stopniałaby ilość gorących zwolenników Unii Europejskiej, gdyby się wszyscy ludzie dowiedzieli otwarcie, że ideą i celem Unii Europejskiej jest likwidacja tradycyjnych państw narodowych i stworzenie jednego wielkiego, socjalistycznego superpaństwa eurokołchozu. Czy naprawdę takiej Europy w takiej rzeczywistości chcą żyć dzisiejsi gorący zwolennicy Unii Europejskiej, czy po prostu zostali zwiedzeni i oszukani, mówiąc najprościej? Zwiedzeni pięknymi słówkami o równości, braterstwie i tak dalej, i tak dalej. Ale przecież pięknymi słówkami posługuje się każda ideologia fanatyczna, nawet zbrodnicza, stalinowska, bolszewicka, też posługuje się pięknymi hasłami o równości, braterstwie, sprawiedliwości społecznej i tak dalej. I na koniec chciałbym podziękować dwóm osobom, dzięki którym właśnie dowiedziałem się o tych rzeczach wszystkich. Pierwsza to jest pan Krzysztof Karoń, który na YouTubie prowadzi kanał Historia Sztuki, na którym promuje, on to nazywa program wiedzy społecznej. Kanał nazywa się Historia Sztuki, bardzo gorąco go Państwu polecam, a to jest właśnie historia marksizmu, komunizmu, bardzo polityczny, ale tak dogłębnie polityczny, że tak powiem, historycznie polityczny kanał. To z tego kanału po raz pierwszy usłyszałem nazwisko Spinellego, dowiedziałem się o tym właśnie, o tych faktach prostych, że budynek europejski jest okraszony jego nazwiskiem nad głównym wejściem, że unijni przywódcy oddają jemu cześć w ten sposób symboliczny i tak dalej. I chciałem również podziękować panu Mariuszowi Bączkiewiczowi z kanału ze strony erozmowy.eu. Tam prowadzi takie w internecie wideokonferencje z różnymi ludźmi. Kiedyś miałem okazję również z nim rozmawiać właśnie w ten sposób. To pan Mariusz Bączkiewicz podesłał mi, zwrócił mi uwagę na właśnie ten dokument, podesłał mi Białą Księgę Unii Europejskiej swego czasu. Bardzo im za to dziękuję i zachęcam Państwa bardzo do zapoznania się z biografią i twórczością, działalnością pana Altiero Spinellego oraz z treścią manifestu z Ventotene, z działalnością grupy Spinelli w Parlamencie Europejskim, z planem Spinellego z lat 80. Proszę to samemu weryfikować. Dla mnie ta wiedza, te fakty są bardzo, bardzo niepokojące. I na koniec jeszcze zostawię Państwu kilka pytań, które stawia pan Krzysztof Karoń w swoich publikacjach dotyczących właśnie Unii Europejskiej? Czy w którejkolwiek polskiej lub europejskiej szkole podczas zajęć poświęconych Unii Europejskiej, a jest takich mnóstwo, przedstawiono młodzieży którykolwiek z fragmentów manifestu z Ventotene i podjęto próbę jego interpretacji? Czy w którymkolwiek z podręczników i materiałów propagandowych stwierdzono jasno, że niezależnie od deklarowanych celów i możliwych skutków, bezpośrednim celem Unii jest likwidacja suwerennych państw narodowych? Czy którykolwiek z polskich parlamentarzystów przeczytał pełny tekst manifestu z Ventotene i zna postać Altiero Spinellego bliżej niż tylko z nazwiska i krótkich panegirycznych notek? Czy posłanki Danuta Hübner i Róża Thun w swoich kampaniach wyborczych chwaliły się przed szerszym gronem polskich wyborców udziałem w pracach grupy Spinelli, czy wyjaśniały praktyczne skutki federalizacji Europy? Czy kiedykolwiek na jakimkolwiek polskim forum były polski premier Jerzy Buzek chwalił się przed polskimi wyborcami swoim entuzjazmem dla manifestu z Ventotene i idei likwidacji suwerennego państwa polskiego? Czy oficjalna działalność polskich polityków na forach międzynarodowych zmierzająca do całkowitej likwidacji tej suwerenności Polski jest zgodna z Konstytucją RP? I z tymi pytaniami pana Krzysztofa Karonia, którego kanał Państwu polecam, zostawiam Państwa dzisiaj. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, bardzo dziękuję za rozpowszechnianie nagrań z mojego kanału po sieci, za wspieranie mnie w tym, co robię, za wszelkie komentarze, pozytywne, negatywne. Państwa żywy i spory odzew jest bardzo motywujący, pozwala mi sądzić, że to, co robię, jest rzeczywiście komuś potrzebne, przydatne i warto to robić. Bardzo Państwu za to dziękuję. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia wkrótce. Zostańcie Państwo z Bogiem.